A kto nie chce mnie słuchać i pełnić mojej woli, ten nie jest moim dzieckiem. Należy do diabła. I już wkrótce sami się przekonacie na własne oczy, jak oddzielę owce od kozłów. Nie wszyscy, którzy mówią, że są moimi dziećmi, do mnie należą. Ja wołam, posyłam swoje słowa do was, aby oczyścić was. A wielu z was goni za wiatrem, bo nie chcecie, abym był waszym królem. Nawet palcem nie chcecie kiwnąć, aby się do mnie zbliżyć. Ale co sialiście, to będziecie zbierać. Już wkrótce. Nie będzie miłosierdzia dla tych, którzy miłosierdzia nie okazują. Nie będzie usprawiedliwienia dla tych, którzy wybierają świat. Ja słyszę każde wasze westchnienia. Słyszę modlitwy zanoszone do mnie. I wiem, jak wiele w was niedowiarstwa i egoizmu. Z czym przede mną staniecie? Kim dla was jestem? Upamiętajcie się, abym nie musiał nikogo odrzucić. Wy macie być solą tej ziemi. Ludu mój, obudź się. Ja nadchodzę. Jestem tak bardzo blisko. Wołam i wołam. A kto usłyszy? Jak długo będziecie się bawić? Upamiętajcie się. Spójrzcie, cała ziemia jęczy w bólach. Ona wam oznajmia, że nadchodzę. A ze mną zapłata. Wołam cię. Ukorz się przede mną i wołaj, a przebaczę. Ja odpuszczę każdemu, kto do mnie przychodzi w skrusze i wyzna grzech. Każdemu bez wyjątku. Ale nie ścierpię rytualnych modlitw, które nie wypływają z serca. Nienawidzę buntu i pychy i życia w rozdwojeniu, bo albo jesteście moi, albo żyjecie swoim życiem. Zdecydujcie się, czy zapłacicie cenę.
Bo moi uczniowie będą wyśmiewani, wyszydzani, odrzuceni przez wszystkich. Rodziny będą was prześladować. Zważcie, czy chcecie płacić cenę bycia moim uczniem. Mówiłem wam, że świat was będzie miał w nienawiści. Ale jeśli będziecie ufać mi, zwyciężycie, bo ja zwyciężyłem ten świat. Nie można podobać się ludziom i być moim uczniem. O, usłysz głos oblubieńca, który zstępuje z góry. Ziemia drży, góry topnieją, bo przybywa władca wszechrzeczy. I któż zatrzyma to, co on postanowił? I któż zmieni wyrok, który on powziął? Ziemia gotowa jest już na zrzęcie. Już nic nie zostanie powstrzymane. Wyrok na ziemię został wydany. Ratujcie się i skryjcie we mnie. Szatan dostał czas, aby się wyszaleć. Nadchodzi zniszczenie. Obudźcie się. Jak wysoko w górze są niebiosa, które nie są zmierzone, jak niezmierzone są głębiny morskie, tak moje przymierze nigdy nie będzie zerwane z tymi, którzy do mnie przychodzą i trwają w moim słowie.